Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Skręty głowy lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do góry i do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie, super. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim <clears throat> i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Unoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia głowy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I na te krążenia nakładamy krążenia barków. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I w drugą stronę. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie, fantastycznie, fantastycznie. Super. Teraz będziemy wykonywali takie kółka na W brzuchu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. A teraz pukamy się w głowę w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A teraz łączymy w jedno. Tu się pukamy, tu kręcimy. Zobaczymy, czy się uda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Napiszcie w komentarzu, komu się to udało zrobić. Druga ręka. Raz, dwa, oj, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jest to pod względem technicznym, fizycznym bardzo proste, wręcz banalne ćwiczenie, ale koordynacja ruchowa to jest bajka. Jak się komuś to uda zrobić oczywiście. Fantastycznie. Jeden bark do przodu, drugi do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. Cofnę się troszkę do tyłu. Siad płaski, żeby nikt się nie denerwował, że nie może zrobić. I teraz robimy sobie to i to. To i to. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i z życiem, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. Teraz to i to. I tak jakbyśmy sobie na pianinie grali akordy Chopina. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pięknie, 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 pięknie. Wyprost ręki do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tu i tu. Tu i tu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pięknie. Ręce za głowę, łokcie do siebie i na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A teraz zrobimy taką sztukę. Wyprost i łokieć tu. Tu, tak? Zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pięknie. Teraz druga strona. Tu i tu. Próbujemy. Raz, oj, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No to na drugą stronę troszkę opornie, ale też idzie. Trzeba poćwiczyć i wtedy wszystko idzie. Bardzo fajnie. Ręce na zewnątrz i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pięknie. Obie nogi, obie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz tak jakby parzyły nasze kolanka. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pięknie. Bardzo fajnie. Popracujemy sobie nad nogami. Na zewnątrz i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Chwytamy się za palce, nogi, prawa ręka, prawa noga, lewa ręka, lewa noga i delikatne skłony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Pięknie, pięknie, pięknie. Unosimy nogę do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I noga na nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Chwytamy się za piętę. Prawa ręka, prawa noga, lewa ręka, lewa noga i prostujemy nogę w kolanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I druga strona to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Robimy sobie takie U. Próbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Zobaczcie, z ręką przy czole poszło prosto, gładko. A teraz spróbujemy to samo z nogą. Nogę prostujemy w kolanie i teraz nóżkę spróbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pięknie. I druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Troszkę relaksu. Kładziemy brzuch na udach, rękoma chwytamy się za stopy, kładziemy sobie głowę na dół i liczymy sobie raz, dwa, ja będę trzymał do góry, żeby widzieć, tak, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ślicznie, bardzo ładnie. Podpieramy się z tyłu i jeszcze tylko kręgosłup kręci się, nie kręci, przesuwa się lewo, prawo. Tak, próbujemy. I raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. <clears throat> Super, super, super. 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. <clears throat> Dzisiaj dla odmiany, żeby było coś innego, było troszeczkę więcej dynamiki, troszkę takiej więcej takiej koordynacji ruchowej. Ćwiczenia wydają się, że są bardzo proste, one takie proste nie są, jakie wykonujemy. Także piękna pogoda za oknem, miłego dnia wszystkim życzę i do miłego zobaczenia w następnych filmach.